Wyobrażasz sobie milczeć w nieskończoność? Milczeć, gdy na twoich oczach wszystko, co najgorsze, spotyka wciąż osoby, na których najbardziej ci zależy. A ty tylko stoisz. Milczysz. Tak właśnie było, od kiedy umarłam. Nie zagłębiajmy się w to, co mnie zabiło. Nie ma to sensu. Ważne jest jedynie to, co działo się dalej. Ocknęłam się w niesamowicie ciemnym mieście. Opisać mogłabym je jako przykładowe przedmieścia. Domy jednorodzinne, dużo wolnej przestrzeni. Bardzo ciemno. Domy są okropnie zniszczone, lecz z zupełnie czarnych okien czuję wzrok obserwujący mą duszę. Lecz nie mrok jest tym, co najbardziej przeraża. Nie uczucie niepokoju. Nawet nie fakt, iż doskonale wiem, że umarłam. A cisza. Po śmierci jest tylko cisza. Żadnych odgłosów wiatru, żadnego szelestu. Nic. I właśnie to najbardziej przeraża. Znacie uczucie, gdy w horrorach przed pojawieniem się jumpscare'a wszystko nagle milknie? Strach, gdy czekacie na coś, co poderwie was z miejsca. Ale co stanie się, jeśli spodziewacie się tego przez wieczność? I to nie w jakimś głupim filmie. To właśnie cisza absolutna świata umarłych. Lecz nie o tym chciałam mówić. Po przejściu kilkudziesięciu kroków po zniszczonej ulicy natrafiłam na małą kapliczkę. Kapliczkę wyglądającą niczym szopka bożonarodzeniowa. Małe drzwiczki otwarte, ukazujące ciemność. Obok ludzkich rozmiarów pomnik Matki Boskiej ze zdeformowaną twarzą i uczucie, że ktoś właśnie stoi za moimi plecami, że wbiec muszę do środka, by nie zostawać tu ani chwili z tym czymś. Wbiegłam. Mój dom, moja rodzina w żałobie po śmierci córki i siostry.
Moja kochana siostrzyczka. Płacze. Nie chcę, by płakała. Chcę pokazać jej, że jestem przy niej. Nie mogę. Mam zaszyte usta. Szwy śmierci odebrały mi głos na zawsze. Ona płacze. I ja płaczę razem z nią. Ocieram oczy. Przełykam ślinę, nie mogąc krzyczeć z przerażenia. Widzę to. Przed naszym łóżkiem stoi coś. Gdybym miała to opisać, przedstawiłabym jako górną część człowieczego korpusu, lewitującego nad ziemią. Jest w całości obdarty ze skóry, zaś cała ona zwisa z niego niczym suknia. Miast oczu i ust posiada dziury przychodzące na wylot. Są nieregularne i ohydne. Siostra nie widzi. Próbuję ją ostrzec. Błagam, by uciekała. To na nic. Martwa cisza. To coś wnika w ścianę. Czuję je, dalej tu jest. Obserwuje nas. Zaś ja mam od tej chwili nowy cel. Chronić przed tym moją siostrzyczkę. Chodzi za nią krok w krok. Tam, gdzie ona, tam i ja. Gdzie my, tam i to coś. Nastaje noc. Siostra wstaje, by udać się do łazienki. To coś stoi w ciemnościach korytarza. Jest inne. Czuję to. Czuję krwawe szwy śmierci. Siostra odwraca się. Blednie. Zobaczyła to. Zanosi się przeraźliwym krzykiem, następnie mdlejąc. Podbiegam do niej, chcę osłonić ją własnym ciałem. To coś ponownie znika w ścianie. Siostra po około godzinie budzi się, po czym roztrzęsiona wraca do łóżka. Niestety owej nocy budzi się jeszcze raz. Ostatni raz. To coś stoi nad jej łóżkiem. Ja także. Ona krzyczy, widzi mnie, jest przerażona. Dlaczego przeraża ją mój widok? Patrzę w stronę tego czegoś. Płaty mięsa na jego twarzy rozrywają się, tworząc uśmiech. Patrzę na moją siostrę. Patrzę, jak uchodzi z niej życie, gdy moje dłonie coraz mocniej zaciskają się na jej szyi. Szwy śmierci teraz oblekają i jej usta. Gdy wrócisz z tamtej strony, nie będziesz już sobą. Widzisz to, czego żywi nie widzą. Czujesz to, czego żywi nie czują. Robisz to, czego żywi nie robią. Ale nie jesteś świadoma tego, co robią żywi, ani umarli.
Przeprowadziłam moją siostrę po mrocznej ulicy. Szwy zamknęły usta nas obojga na zawsze. Nie mogę jej przeprosić. Nie mogę nawet błagać o wybaczenie. Wiecznie patrzę w jej beznamiętne, smutne oczy, wiedząc, że po wieczność nie usłyszę z jej ust. Wybaczam ci. Nigdy nie usłyszę. Po śmierci już zawsze panuje jedynie cisza.